No na telefonie byłeś i mówię, że za dziesięć minut będziesz, no nie?
Mhm.
Zrobiłem sobie test internetowy, męska hierarchia, coś takiego i wyszło, że jestem Sigma.
Mhm.
Sigma.
<laughs>
<laughs> No naprawdę. osiemdziesiąt pięć procent na Sigmę miałem. <laughs> Mogę ci wysłać, to też sobie zrobisz.
Będzie dwa przecinek sześć procent. <laughs>
Ja ci mogę wysłać to i sobie zrobisz.
No proszę cię bardzo.
Bo to po polsku jest, bo to niby tam angielska strona, kurwa ten. Jeszcze test na postać z filmów i seriali, czy Han Solo, czy tam kurwa Tyler Durden, coś takiego, kim jesteś.
Mhm.
Test na Sigmę. Czekaj, nie bij, nie bij! I D R Labs to się nazywa, dobra. Męska hierarchia.
Mhm.
Męska hierarchia. Ale jesteś chuj, powiem ci.
Powiedział.
Dobrze ci wysłałem? Dobrze ci wysłałem? Tak. Po polsku to jest. Dobra. <laughs> Dojdzie do Sigmy. Co ty zdechłeś?
To ja nie.
A nie, to ty mnie dwa razy zabiłeś.
No i co ty masz za makro jakieś włączone?
Strefę mu robię, strefę mu robię.
Żeś się odpalił.
Lewy. Mój sposób to jest lekko unoszę myszkę w górze i nawalam lewy.
Mhm.
Naprawdę.
Chyba ktoś tu lekko oszukuje.
Ale jesteś kutas.
<laughs>
No jak w Rasie, no jak w Rasie. Ty.
Jak wreszcie żeś nie trafił.
E, ale w Rasie to z łuku umiem strzelać akurat. Nie wiem ci.
No dobrze, dobrze.
Nie moja wina, że Minecraft to ma takie upośledzone P V P.
<laughs>
Zapomniałeś chyba o jednym, że mogę uniki <laughs> robić. Siema. Siema.
Cześć.
Ła. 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 Kurwa, ty musisz się postarać tą ręką rzeczywiście. Pierdolę, jesteś kutas. O, już coraz szybciej, już się stresujesz. O, o, o.
<laughs>
Jest to w chuju tego.
Wiecie?
Tak!
Ży żyjemy.
Mamy się nawet dobrze.
<laughs> Jebać się. I ścinkę robimy. Uuuu. O, spami, spami, o, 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 to ja. Jaki ty useless jesteś. No kurwa.
O nie! O, Xiaomi, niedobrze.
Laga, laga mam.
No, też miałem.
Nie, do, dobra, dawaj, walczymy, bo Speedy wrócił.
No dobra, dobra.
Ty tak jeden możesz wygrać. Bo jeden punkt ci brakuje. Jeszcze su- O nie, o nie.
No weź przestań, bo Speedy już jest. No. No ty gnido, no Speedy już jest, sam żeś powiedział.
Gdy miałem trzy lata, do łóżka wszedł mi tata.
To niedobrze.
I strefę, strefa. Nie no, kutas.
Nie!
Dobra, to Speedy, w co gramy?
No Fazmofobia.
No i git.